Witam wszystkich na moim filmiku. Będzie on dotyczył recenzji lamp zakupionych na serwisie Aliexpress. Mamy tutaj trzy lampy, jedną nierozpakowaną. Chciałem pokazać Wam, jak została ona do mnie wysłana. Mimo że wszystkie lampy były zakupione u innych sprzedawców, to pakowanie, zapakowane były tak samo. Lampa jest dobrze zabezpieczona, duży kawałek folii e, bąbelkowej. E, do zestawu lampy e, zalicza się lampa, kabel e, z wtyczką U S B umożliwia podłączenie lampy do komputera, jak i do e, przykładowo ładowarki od e, telefonu oraz wtyczka, która bezpośrednio umożliwia podłączenie e, lampy do kontaktu. E, Lampy mają wbudowany timer. E, Jest to timer trzydziestosekundowy, jak i timer minutowy. Timer trzydziestosekundowy odpalamy poprzez jedno kliknięcie na przycisk lampy. Lampa ma tylko jeden przycisk. A timer minutowy odpalamy poprzez dwukrotne kliknięcie. Tutaj timer trzydziestosekundowy, a tutaj timer minutowy. Z tego, co się orientuję, to jedno kliknięcie, czyli trzydzieści sekund, wystarczy, żeby utwardzić każdy lakier hybrydowy. Na innych moich filmikach będziecie mogli zobaczyć inne zakupy z portalu Aliexpress, czyli na przykład podkłady, lakiery do paznokci hybrydowych, wzorniki, stemple do nanoszenia wzorków, jak i same wzorki. W opisie filmiku możecie znaleźć sklep, na którym zakupiłem te, sklep, z którego zakupiłem te lampy, jak i link do fanpage'u na Facebooku, gdzie regularnie będę wrzucał różne recenzje rzeczy zakupionych z Aliexpress. Jeśli chciałbyś zobaczyć jakąś Aliexpress, jakąś recenzję konkretnej rzeczy kupionej z Aliexpress, napisz. Mam naprawdę dużo rzeczy, które kupiłem na tym portalu i na pewno chętnie się z Wami z, z tym podzielę. Do usłyszenia.